Witajcie na kursie na poziomie A dwa jeden. Po pierwsze chciałam serdecznie podziękować za zaufanie i za wybranie naszego kursu do samodzielnej nauki języka norweskiego. Materiały, które za chwileczkę, z którymi za chwileczkę się zapoznacie na tym kursie, są to materiały, które są wypadkową wielu, wielu lat pracy z naszymi kursantami na kursach grupowych i indywidualnych. Materiały, które dla Was przygotowałam, które są naszymi materiałami autorskimi, są przygotowane specjalnie dla Polaków, specjalnie pod kątem rzeczy, które są dla nas trudne i specjalnie ułatwiane są rzeczy, które już są dla nas łatwe. Dzięki temu nauka postępuje bardzo szybko, dzięki temu skupiamy się na tym, żeby naukę gramatyki szybko przełożyć na praktykę i na tworzenie prac pisemnych, na tworzenie wypowiedzi, na rozmowy, które tak naprawdę ostatecznie są naszym głównym celem. Dlatego zanim rozpoczniemy naukę, chciałam jeszcze przybliżyć Wam to, w jaki sposób jest zbudowany nasz kurs A dwa jeden, czego możecie się spodziewać i jak będzie wyglądała nauka na naszym kursie. Po pierwsze, przed nami cztery rozdziały podręcznika På vei. Zaczynamy od rozdziału dziewiątego, który jest pierwszym rozdziałem na poziomie A dwa jeden. Poziom A dwa jeden będzie bardzo bogaty w nowe słownictwo, w związku z tym, że na tym poziomie zaawansowania już przede wszystkim uczymy się wykorzystywać nasze dotychczasowe umiejętności oraz umiejętności gramatyczne, aby jak najwięcej być w stanie opowiadać i jak najwięcej być w stanie wyrazić już na różne tematy, nie tylko te, które bezpośrednio nas dotyczą. I te umiejętności będziemy opracowywać przez trzynaście tygodni nauki. trzynaście tygodni to dwa razy więcej niż czas, który wykorzystujemy na ten materiał na naszych kursach grupowych. Nie bez powodu czas nauki jest ograniczony. Jest on ograniczony dlatego, żeby zmotywować Was do, do nauki i do systematycznej nauki, która przy nauce języka obcego jest absolutnie kluczowa. Więc trzynaście tygodni to naprawdę bardzo dużo czasu. Moglibyśmy powiedzieć, że odpowiada to trzem godzinom lekcyjnych, lekcyjnym zajęć w tygodniu, także jest ich bardzo mało. Polecam jednak, żeby kurs wykonać w krótszym czasie niż trzynaście tygodni, tak aby na pewno wynieść z niego jak najwięcej i nie zapomnieć wcześniejszej wiedzy, zanim nauczymy się kolejnej. Także trzynaście tygodni to będzie nasz absolutny limit. W trakcie tych trzynastu tygodni poznamy siedem nowych zagadnień gramatycznych, które będę Wam wytłuma-, tłumaczyć na podstawie wideo, w których nie dość, że opisuję zagadnienia gramatyczne i dokładnie je tłumaczę, to w dodatku również wykonujemy wspólnie ćwiczenia z tych zagadnień gramatycznych, które są właśnie przygotowane pod kątem Polaków i naszych polskich pro-, problemów językowych.
I w dodatku również sprawdzając z Wami te zagadnienia gramatyczne, podkreślam, gdzie mogły pojawić się błędy i dlaczego one się tam pojawiły. Błędy gramatyczne w naszych ćwiczeniach pojawiają się zazwyczaj w tych samych miejscach, dlatego że one po prostu wynikają z naszych polskich naleciałości językowych. Także po, do pewnego stopnia jestem w stanie przewidzieć, gdzie mogliście popełnić błąd i tam też tłumaczę Wam przy sprawdzaniu zagadnień gramatycznych, dlaczego taki błąd został popełniony. Ale oprócz zagadnień gramatycznych przed nami oczywiście również dużo, dużo nowego słownictwa. Będzie to prawie pięćset pięćdziesiąt fiszek. Fiszki z nowymi słówkami, które pojawiają się na tym poziomie zaawansowania, również zawierają w sobie nagrania audio, w których tłumaczę Wam, w jaki sposób czytać poprawnie słowa, których się uczymy, w niektórych wypadkach również wyrażenia. I pracę z każdym rozdziałem będziemy zaczynać właśnie od pracy z fiszkami, po to, aby przygotować Was do tego, aby móc samodzielnie pracować z tekstami, które pojawiają się w podręczniku På vei. I dlatego właśnie zachęcam do tego, żeby najpierw pracować z fiszkami z każdego rozdziału, a później dopiero przechodzić do pracy z podręcznikiem oraz do pracy z gramatyką, która w danym rozdziale się pojawia. Oprócz pracy z podręcznikami oraz pracy z gramatyką i zagadnieniami gramatycznymi na podstawie naszych autorskich materiałów, będziemy również pracować z pracami pisemnymi. Praca pisemna pojawia się po każdym rozdziale, po każdym ukończonym rozdziale i teraz w zależności od tego, którą formę kursu wybraliście, to praca pisemna albo będzie pisana po prostu przez Was i sprawdzana przez Was, ewentualnie przez jakichś znajomych, albo jeżeli jesteście kursantami B A dwa lub B A S, to będziecie mogli tą pracę pisemną do mnie wysłać, abym mogła ją Wam sprawdzić, nagrać wideo, w którym tłumaczę, dlaczego błąd został popełniony. Oraz jeszcze dodatkowo, jeżeli jesteście kursantami B A S T, to Wy po każdym rozdziale będziecie spotykać się ze mną na godzinę lekcyjną konwersacji, podczas których będziemy dyskutować na tematy te, te, które pojawiły się w danym rozdziale. Oprócz prac pisemnych na koniec każdego rozdziału mamy test podsumowujący. Ten test jest, sprawdza się sam. Przy okazji również otrzymujecie plik, w którym wszystkie odpowiedzi są dokładnie wytłumaczone w przypadku, gdybyście popełnili jakieś błędy. Także przed nami trzynaście tygodni nauki, cztery rozdziały På vei, bardzo dużo um, umiejętności, jeśli chodzi o pisanie i tworzenie e, również wypowiedzi. A żeby jak najlepiej pracować z tymi wszystkimi zagadnieniami, e, które dla Was przygotowałam, e, najpierw zachęcam do tego, żeby przejrzeć instrukcje, które są zawarte tutaj we wstępie do kursu. E, Przede wszystkim będzie to instrukcja dołączenia do pokoju do konwersacji na Zoom. Wszyscy kursanci kursu premium na poziomie A dwa jeden Mają dostęp do jednego pokoju na Zoom, w którym mogą prowadzić wspólnie konwersacje. Konwersacje oczywiście są konieczne do tego, aby jak najlepiej ćwiczyć naszą umiejętność porozumiewania się, a żeby móc znaleźć sobie partnera, z którym będziemy rozmawiać podczas takich konwersacji, trzeba również dołączyć do sekretnej grupy na Facebooku. Jest również osobna lekcja, w której tłumaczę, jak to zrobić. I tam na tej grupie po pierwsze właśnie możemy znaleźć partnerów do konwersacji, a po drugie również możemy zadać jakiekolwiek pytania, jeżeli pojawią się w trakcie wykonywania kursu albo w trakcie wykonywania ćwiczeń w zeszycie ćwiczeń. Tam można zadawać wszystkie pytania związane z Akademią oraz nauką języka norweskiego. W naszych instrukcjach również załączona jest instrukcja korzystania z fiszek Memrise. Konieczne jest, aby rozpocząć naukę właśnie od korzystania z fiszek Memrise, zatem również zachęcam, aby ją na początku przejrzeć, oraz instrukcja korzystania z podręcznika oraz nagrań audio. Najbardziej efektywna nauka będzie zawierała w sobie również słuchanie nagrań i powtarzanie um, sposobu, w jaki teksty są czytane, dlatego koniecznie przejrzyj wszystkie instrukcje, aby dowiedzieć się, w jaki sposób pracować z tym kursem, aby ta nauka była najbardziej efektywna, aby jak najlepiej skorzystać z materiałów, które w tym kursie się znajdują. Pozostaje mi tylko życzyć powodzenia. Będziemy widzieć się jeszcze wielokrotnie we wstępach do rozdziałów oraz przy wszystkich zagadnieniach gramatycznych, a w przeciwnym wypadku jesteśmy również w kontakcie. Możemy kontaktować się na Facebooku, w naszej sekretnej grupie, możemy również kontaktować się mailowo, gdyby była taka potrzeba. Zatem jesteśmy w kontakcie. Powodzenia!